Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę z rozkładem pod tytułem co ta sytuacja miała Ci pokazać. Oczywiście każde z Was bierze pod uwagę swoją sytuację, więc tutaj oczywiście konkretna rzecz będzie na względzie. Natomiast, moi drodzy, nie każdy tutaj otrzyma odpowiedź. To muszę powiedzieć od razu, ponieważ to jest jednak czytanie ogólne, więc nie dla wszystkich tutaj wskazówki będą. Dobrze, w takim razie, jeżeli filmik będzie się podobał, to prosiłabym o łapki w górę i komentarze, żebyście pozostawili ślad po sobie, że uczestniczycie i że jesteście na tym kanale. Moi drodzy, nie wiem jak u Was, ale u mnie dzisiaj bardzo nerwowy dzień. Nie mówię stricte to, że to jest takie bezpośrednie o mnie, natomiast wokół mnie dużo takiej nerwowości, dużo jakichś takich dziwnych zbiegów okoliczności, które były nie do końca miłe dla ludzi wokół mnie. Gdzie dzisiaj nie poszłam, to były kłótnie, po prostu tak spektakularnie jeszcze tego nigdy nie odczułam. Wiecie, i to nie były kłótnie takie wymiany zdań, tylko po prostu no dość ostro było, więc powiem szczerze, że jakieś dziwne te rzeczy. Oczywiście nie tyczyły się mnie te kłótnie, ale wiecie, no słyszałam je i tak naprawdę bądź co bądź byłam obok, więc dziwne te wpływy są. Plus jeszcze w moim otoczeniu dzisiaj ktoś miał wypadek, ktoś skasował samochód, ktoś zgubił coś, więc po prostu, nie wiem, jakiś dzień nasączony taką dziwną energią. Nie wiem, czy to jest właśnie to przejście z lata na jesień, no bo przecież by się pokrywało w dniach, czy po prostu jakieś, że tak powiem, wpływy astrologiczne. Jeżeli mieliście takie rzeczy, to też opiszcie, bo jestem ciekawa, czy to jest zbieg okoliczności w moim życiu akurat i że tak powiem, u ludzi wokół mnie, czy po prostu jakieś wpływy są rzeczywiście, które są ogólnymi wpływami i ludzie też tak mają. Dobrze, moi drodzy, w takim razie teraz Wam zostawiam chwilkę na wybór. Macie trzy karty, wybierzcie tą, która Was dzisiaj przyciąga najbardziej. Czego ta sytuacja, ta rzecz miała Ciebie nauczyć. No dobrze, w takim razie zaczynamy od jedynki. Wybraliście takie karty, patrzymy. Paź powietrza, siła i rycerz ognia.
Ja powiem tak, tutaj będą różne scenariusze, bo jednak tutaj jest kilka wpływów energetycznych, tak jak zawsze to bywa. Przede wszystkim miało Cię to nauczyć albo spowolnienia w życiu, albo cierpliwości, tak? Być może za szybko coś było zrobione, być może za dynamicznie, być może bez przemyślenia, być może bez jakiejkolwiek analizy, która tutaj by przydała się do tego tematu. Więc być może za wcześnie tutaj coś było zrobione, za bardzo chaotycznie, albo w sposób po prostu za szybki, prawda? Być może zabrakło takiej czysto ludzkiej cierpliwości. Natomiast u innych ta sytuacja miała Was nauczyć, pokazać Wam wręcz, jaką macie w sobie wielką siłę, jaką siłą dysponujecie i siłę, której nie dostrzegacie. Bo to jest jednak karta świadcząca o tym, że ta sytuacja miała w Was albo tą siłę, że tak powiem, na zewnątrz wypchnąć, żebyście sami zobaczyli, jacy jesteście silni, albo miała Wam jak gdyby nie pokazać siłę, tylko wytworzyć w Was tą siłę. Natomiast tutaj liczy się to, że ta sytuacja, mimo że mogła być trudna, mogła być bardzo przykra dla niektórych, to miała Cię wzmocnić, miała dać Ci siłę, miała dać Ci wewnętrzne zrozumienie i jak gdyby zdanie sobie sprawy, że Ty naprawdę mocny jesteś. Więc tutaj uważam, że pomimo iż były to zapewne bardzo ciężkie tematy dla Was, to jednak jakiś plus z tego tutaj wynika. Miałeś się wzmocnić, miałeś siebie poznać od strony bardzo silnej, miałeś zauważyć tą siłę w sobie, miałeś tak naprawdę, niektórzy oczywiście, postawić na cierpliwość i nauczyć się cierpliwości oraz tego, żeby zbyt pochopnie, dynamicznie nie działać, czyli nie podejmować decyzji i w ogóle nie działać. Oraz mieliście nauczyć się też nie działania, tylko mieliście nauczyć się też pewności siebie, tak? Mieliście być wzmocnieni pewnością siebie. Czyli takie typowo ludzkie cechy, powiedziałabym, dość istotne, które za sprawą tej sytuacji miały jak gdyby w tobie się pokazać. Moi drodzy, wiadomo, że nie dla każdego to jest. Jeżeli ty tego tak nie czujesz, to być może to nie jest dla ciebie. Natomiast wiecie, pamiętajcie o tym, że mimo że tutaj wyszło jak wyszło, to niektórzy z Was dostrzegli, że o to chodziło, a inni w ogóle tego nie dostrzegli, że takie rzeczy mieli tutaj przejść, zrozumieć i jak gdyby odczytać po tej sytuacji. No różnie bywa, prawda? Być może jeszcze nie zrozumiałeś tego, o co tu chodziło.
Być może jeszcze przyjdzie czas na to, że dostaniesz tego olśnienia. Pamiętajcie, że macie różne sytuacje, różne odstępy czasowe od tych sytuacji, a druga sprawa, że niekiedy musimy dojrzeć do tego, żeby zauważyć, co dana sytuacja miała nas nauczyć. Niekiedy trzeba bardzo długiego czasu. Niekiedy są osoby, które po latach uważają, że, znaczy nie uważają, tylko mówią po latach, że aha, ja teraz zrozumiałem, o co tam chodziło. Ja teraz widzę, jakie były połączenia pomiędzy zdarzeniami, co miałem zrozumieć, co mi to pokazało. Więc wiecie, to nie jest tak, że za pstryknięciem palca ty już będziesz wszystko rozumiał. To nie jest takie łatwe, dlatego że zazwyczaj my na przykład po ciężkich sytuacjach nie lubimy się z nimi konfrontować i ich przepracowywać, analizować, tylko spychamy je do podświadomości. Więc jeżeli spychamy je do podświadomości, to się nimi nie zajmujemy, prawda? I tak naprawdę nie przepracowujemy, nie mamy wglądu głębszego w to. Więc wiecie, no różne są czasy. Jeżeli po latach zrozumiesz, co ta sytuacja miała Ci pokazać, to też nie jest źle. To nie jest tak, że Ty jesteś mniej domyślny albo w ogóle jakiś gorszy. Po prostu są zlepki elementów, które wpływają na to, że jeden się w tym momencie dowie albo zrozumie, inny dostanie olśnienia później. To nie ma gorszy, lepszy. Po prostu tak się zadziewa, że jeden po prostu potrzebuje więcej czasu na analizę, a drugi mniej. Natomiast najważniejsze, że tutaj niektórzy z Was zrozumieją, o co tu poszło, znaczy o co tu chodzi, dlatego że zrozumienie przełoży się w Twoim życiu na to, że Ty jak gdyby weźmiesz to pod uwagę i będziesz to jak gdyby miał jako doświadczenie, które będzie cenne w Twoim życiu. Więc moi drodzy, jedyneczka tak się pokazała. Nie chcę tutaj robić nie wiadomo jak długich rozkładów, bo to nie o to chodzi, prawda? To nie o to chodzi, żeby tutaj 50 minut nagrywać, tylko żeby powiedzieć konkretnie to, co rzeczywiście karty nam tutaj mówią. Patrzcie teraz na dwójkę, królowa ognia, siódemka powietrza i królowa wody. Chwilkę spojrzę i zaczynamy. Pierwsza informacja. Mieliście nauczyć się na podstawie tej sytuacji tego, że nie warto zwracać uwagi na opinie innych i brać jej do siebie. Oczywiście chodzi tutaj o opinie, które są, wiecie, no takie niekiedy po prostu wychuchane z palca, że to wcale nie jest pokryte jakimiś faktami, tylko ludzie mogą być złośliwi, mogą być niesprawiedliwi i mogą być po prostu zaczepni i przez to ta opinia ich nie do końca jest prawdziwa. No wiecie, no niekiedy tak bywa, że po prostu osoby, niekiedy tak bywa, że po prostu osoby Mówią, bo mówią, ale jakby się nad tym zastanowić, to no, nieraz tak jest, że mówią o nas, ale nie warto się tym przejmować, wiecie. Tutaj chodzi o to, że być może za bardzo się przejmowaliście opinią innych i albo to przeżywaliście, albo nieświadomie zamykaliście się krok po kroku na pewne tematy, które tak naprawdę były wywołane opinią innych i mogliście nawet tego nie dostrzegać, tylko to mogło być w bardzo takim wolnym tempie się odbywać, prawda? No nieraz tak jest, wiecie, że tak naprawdę nieraz tak jest, że tak naprawdę my nie zauważamy, że zamykamy się na pewne ważne dla nas rzeczy albo tematy i że to jest wynikiem tego, że gdzieś coś tam usłyszeliśmy o sobie. Moi drodzy, no ile ludzi, tyle gadania. No nie ma tak, że będziesz przez życie przechodził bez żadnych opinii, bez żadnych krzywych spojrzeń, bez żadnych jakichś tam łatek, które będą wam przypinać. To jest życie, wiecie, i jesteśmy tak złożonymi jednostkami i takie mamy doświadczenia, które wpływają na to, jak kogo kto odbiera i jak ocenia, że niekiedy są to filtry narzucane nam przez inne osoby, bo ktoś miał na przykład podobne zdarzenie albo z podobną osobą miał do czynienia i teraz tak naprawdę przez ten filtr i przez ocenę tej osoby patrzy na ciebie. Więc moi drodzy, nie bierzcie tego do siebie. No mieliście się na tej podstawie tutaj nauczyć, że najważniejsza jest decyzja i opinia twoja na twój temat, a nie połowy osiedla. Pamiętajcie o tym, bo jeżeli bierzecie pod uwagę to, co inni o was mówią, no to oddajecie im władzę nad sobą i energię. I tak naprawdę to nie jest tak, jak powinno być. Dorosły człowiek powinien znać swoją wartość na tyle, że choćby nie wiadomo, co mówili, to i tak on jak gdyby wie, jaka jest prawda i zna prawdę, bo wie, jaki on jest sam. I wtedy nikt ci energii nie zabiera, bo nie wpływa na ciebie. Ty pod wpływem tych ludzi nie robisz jakichś tam działań i sytuacji, i jakichś tam kroków. Więc warto by było o tym pamiętać, bo dużo osób ma z tym problem niestety. I jeżeli ktoś już coś tam powie, albo krzywo spojrzy, albo spojrzy na was, jakbyście nie wiadomo jak wyglądali, czy się zachowywali, to już was to umniejsza w waszych oczach, czujecie się źle, niekomfortowo. Musicie sobie wytworzyć taki poziom, gdzie jak gdyby opinie, oczywiście te negatywne bądź niesprawiedliwe, odbijają się od was jak bumerang. Czyli tak naprawdę jest ściana, jesteście wy i te opinie osób trzecich po prostu nawet was nie drasną. No taka jest prawda i to trzeba jak gdyby wprowadzić w swoje życie, jeżeli chcecie w pełni żyć i w pełni funkcjonować, a nie zamykać się na pewne tematy pod wpływem osób trzecich.
Też tutaj miała Was nauczyć ta lekcja miłości do samej siebie, albo Wam wręcz pokazać, że tej miłości do samego siebie jeszcze nie macie. Wiecie, no to standard, prawda? To jest standardowa, najważniejsza lekcja w życiu, więc być może pod wpływem tej sytuacji, tych konkretnych osób, które Cię skrzywdzili bądź które były dla Ciebie niemiłe, miałeś to zrozumieć, prawda? No, przez takie doświadczenia dostajemy pewne informacje o nas samych. Przez takie doświadczenia los nam pokazuje, że mamy przepracować konkretne rzeczy. Więc zawsze musicie pamiętać, że nieraz ludzie specjalnie są podstawieni w waszym życiu w konkretnych sytuacjach, żeby to Wam coś pokazało, żeby to na was w jakiś sposób wpłynęło. No, tak jest, prawda? Tak jest skonstruowane to życie, tak są skonstruowane te doświadczenia i w taki sposób to się odbywa. Natomiast generalnie tutaj uważam, że lekcja miłości własnej jak gdyby została Wam pokazana, że jest nieprzepracowana albo że są pewne braki w tym aspekcie. Moi drodzy, w zasadzie to by było na tyle, nie chcę przedłużać, ponieważ konkrety tutaj widzę i konkrety mówię, więc dwójeczka omówiona. Przechodzimy zaraz do trójki. Trójka wybrała takie posągi, zobaczcie, więc patrzymy, co te posągi chcą Ci powiedzieć. Dwójka wody, gwiazda i rycerz powietrza. Muszę chwilkę tutaj spojrzeć i zaraz do Was mówi. Mówi zaraz do Was. <laughs> I ja też mówię, więc chwileczkę. Wiecie co? Kilka rzeczy tu się nakłada. Pierwsza informacja. Ta sytuacja miała Was nauczyć, że na marzenia niekiedy trzeba poczekać, ale jeżeli te marzenia są faktycznie marzeniami i rzeczami dla Ciebie ważnymi, to warto po prostu się nie zniechęcać, ponieważ możecie mieć tendencję do tego, że w połowie drogi zawracacie i nawet już mogą być wysłane manifestacje, afirmacje i tak dalej. Długo czekacie, nie przychodzi to, więc rezygnujecie i tak naprawdę jak gdyby przerywacie manifestację, która mogła się zadarzyć nieco później. Dla niektórych z Was potrzeba cierpliwości, powiem Wam szczerze, ponieważ możecie być albo osobami niecierpliwymi, albo osobami, które nie są wytrwałe w dążeniu do celu i do swoich jakichś tam marzeń, sytuacji. Być może ta sytuacja miała Wam to pokazać. Cierpliwość, to, żeby tak naprawdę nie gnać przed siebie, tylko raczej postawić na harmonię i równowagę, nie naciskać losu, jeżeli chcesz coś dostać. Bo tutaj jest tendencja do tego, że będziesz naciskać los, że ty chcesz na już, że gdzie to jest, dlaczego tego nie ma, a to jest coś złego, dlatego że Energia nie lubi nacisku. Jeżeli naciskacie energetycznie, to niestety, ale tak naprawdę wymyka Wam się z rąk energia Waszej manifestacji i Waszego marzenia. I wtedy to się przedłuża w czasie, prawda? Pamiętajcie o tym, dlatego że tak naprawdę niekiedy jest tak, że naprawdę w połowie Wy rezygnujecie, bo myślicie, że już nic z tego nie będzie. A druga połowa jeszcze, że tak powiem, by była przed Wami do realizacji marzenia, ale by była, prawda? No wiecie, no niekiedy trzeba dłużej na manifestację poczekać, dlatego że tu jest to pokazane w Rycerzu Powietrza. Też ta sytuacja miała Was nauczyć, żebyście byli łagodniejsi dla siebie albo żebyście złagodnieli. I to tak rozumiem w ten sposób, że jeżeli to pyta się kobieta, to być może miałaś złagodnieć bardziej do energii kobiecej, żeńskiej. No bo nieraz jest tak, że kobiety jak gdyby przywdziewają spodnie i zachowują się zgodnie z energią męską, prawda? A tutaj jest powiedziane, że być może miało Cię to nauczyć, żebyś stała się bardziej kobieca albo żebyś bardziej z tej kobiecej energii korzystała. Dlatego, że nieraz możesz na przykład iść bardziej w stronę męską, a to nie do końca jest tak, jak powinno być. Natomiast też jest powiedziane, że wiecie co, dla niektórych, ja wiem, że to jest wątek nie dla wszystkich, no ale przy czytaniu kolektywnym dużo jest wątków, wiecie, energia potrafi dużo pokazać. Tu jest powiedziane, że niektórzy z Was mieli zrozumieć na tej sytuacji, na tym zdarzeniu, że nie warto jest być człowiekiem takim zawziętym, zawistnym, bo dlatego, że mogliście, że tak powiem, za bardzo iść w tą stronę i niestety, ale tak naprawdę to mogło Was wycieńczać energetycznie. Tego się nie czuje, tego się nie widzi, ale jeżeli jesteś zawistny, zazdrosny albo taki zawzięty, że ty nie puścisz, że konflikt jest, ale ty musisz cały czas być na wygranej, to się bardzo osłabiasz energetycznie. Niekiedy te konflikty nie są warte świeczki, gra nie jest warta świeczki. Czyli poszło jakieś pierdoły o jakieś, wiecie, malutkie elementy, które, że tak powiem, urosły do rangi nie wiadomo jakiegoś konfliktu. Oczywiście urosły na energii ego, no bo jak żeby to rozumieć inaczej. Czyli tutaj jak gdyby musicie wiedzieć, że funkcjonowanie z poziomu ego nic, nic, nic nigdy dobrego nie przyniesie, dlatego że ego bardzo, że tak powiem, jak to powiedzieć, Dobrze, nie skończę tego zdania po prostu. Moi drodzy, tutaj być może trzeba odpuścić nieraz albo złagodnieć i to każdy z Was będzie wiedział, do kogo co jest powiedziane. Natomiast tutaj też jest powiedziane, że ta sytuacja miała Cię też nauczyć bądź pokazać Ci, że niektóre sytuacje trudne, krzywdzące, bardzo takie obciążające, zadziewają się i one nie zadziewają się po to, żeby Ci zaszkodzić, tylko one się zadziewają z ramienia losu, żeby Ci pomóc. I to, że wydźwięk tej sytuacji jest trudny, jest ciężki, jest przykry, to nie znaczy, że ona nie była wpisana w ścieżkę życia, bo była. Tylko tutaj tak naprawdę nie zawsze doświadczamy przez rzeczy dobre. Zazwyczaj doświadczamy przez wyzwania. Wyzwania nie są usłane różami, tylko są rzeczami, które trzeba po prostu podjąć i które trzeba przepracować. Więc to nie są rzeczy łatwe, lekkie i przyjemne. Wiecie, zdobywamy doświadczenia na rzeczach, które wymagają od nas trudu. Jeżeli wszystko byłoby takie harmonijne i łatwe w życiu, no to gdzie tu nauka by była? Nikomu by się nie chciało uczyć, bo przecież jest idealnie, prawda? Natomiast tutaj musisz wiedzieć, że trudne sytuacje, trudne rzeczy, które przechodzisz w życiu, mogą być w takiej formie wpisane w Twoją ścieżkę życia, bo Ty masz właśnie w takiej formie się czegoś nauczyć. Czyli nie tylko pięknie, ładnie, przyjemnie, ale również wyzwanie, wyzwanie, coś trudniejszego, coś bardziej problematycznego, kłopotliwego. No takie rzeczy w ścieżce życia też mamy zapisane. Wiecie, nikt nie powiedział, że będzie lekko. My naprawdę tutaj doświadczamy, a nie przyszliśmy, żeby sobie siedzieć na leżaku i się opalać. Owszem, są momenty, kiedy się opalamy, ale większość z nas po prostu musi tutaj technicznie pracować w tym życiu, prawda? Są osoby, które mają być może nieco lepiej, nieco, jak to się mówi o nich, osoby w czepku urodzone. Tylko musicie wiedzieć też jedną rzecz, że pierwsza informacja to nie zawsze wszystko wiecie, co u danych osób ma miejsce w życiu, bo są osoby, które są uśmiechnięte od ucha do ucha, a tak naprawdę nie wiesz, co tam za drzwiami w domu się dzieje. A druga sprawa jest taka, że są pojedyncze dusze, które przyszły na to życie, żeby doświadczać rzeczy przyjemniejszych. To mogą być dusze, które tak naprawdę już ciężkie rzeczy przeszły w życiu i też chcą doświadczać tych dobrych. I na przykład taka dusza, taka dusza może mieć w tym wcieleniu o niebo lepiej niż inni, albo w ogóle super, I może nawet mówić, że a, mi to się życie udało, jestem w czepku urodzona. Bo rzeczywiście może tak być, dlatego że ta dusza mogła sobie wybrać na to wcielenie bycie szczęśliwą, spełnioną, albo nie wiem, wysyp pieniędzy mieć, albo super rodzinę. Wiecie, to jest w mniejszości przypadków, że dusze tak wybierają, bo jednak większość dusz potrzebuje takich doświadczeń bardziej wyzwaniowych, czyli trudniejszych, prawda? Ale są poszczególne jednostki, które wybrały sobie właśnie życie bardzo takie udane. Natomiast pamiętajcie też o tym, że tutaj wpływ ma na to, na co karmicznie sobie zapracowaliście w poprzednim życiu. Bo jeżeli sobie zapracowaliście na rzeczy dobre, no to tak naprawdę ty w tym życiu będziesz miał lżej, no bo karma zwraca się, tak? Więc wiecie, to też dużo czynników ma na to wpływ, ale rzeczywiście faktem jest to, że niektóre dusze wybrały sobie po prostu fajne rzeczy w tym wcieleniu, bo mogły kolejne, wcześniejsze wcielenia mieć trudne i w końcu powiedziały, nie, ja teraz chcę mieć dobre życie, szczęśliwe, udane i tak dalej, spełnione. Więc to są być może te osoby, które mają fajnie, mają super, no bo tak naprawdę sobie tak chciały przepracować, prawda? Natomiast większość z nas jednak ma rzeczy takie wyzwaniowe, które trzeba, że tak powiem, przejść i trzeba w jakiś sposób się do nich ustosunkować. Więc moi drodzy, to by było dla trójeczki. Wszystkie trzy grupy mamy omówione. Jeżeli filmik się spodobał, tradycyjnie prosiłabym o łapki w górę i komentarze, a ja wracam już do czytań prywatnych. No i to by było w takim razie na tyle. Pozdrawiam, Oliana.